W internecie zobaczył sobie, jak można zdiagnozować i odczytał kod błędu. Zadzwonił, powiedział, że kod błędu zero zero dwa zero. Powiedziałem, że może być ciężki temat i nieopłacalna naprawa. Może być uszkodzony NAND lub X C G P U. Zazwyczaj pada niestety procesor. Siemka. W dzisiejszym odcinku będziemy naprawiać starą konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt. Jest to konsola w wersji Slim na płycie głównej Corona. Mam ją rozebraną z tego względu, że tak naprawdę no, nie miałem nagrywać, po prostu była to jakaś tam moja robota na bieżąco. Klient przywiózł mi konsolę z błędem zero zero dwa zero. Główną przyczyną tego błędu zazwyczaj jest uszkodzone niestety G P U, a z racji, że tutaj mamy G P U połączone razem z C P U i E D RAM-em, yy, zwane przez Microsoft X C G P U, no to zazwyczaj usterka kończy się, że konsola jest do wyrzucenia po prostu. No nie opłaca się swapować procesora po to, żeby odratować konsolę, zresztą tak starą konsolę, ale zdarza się, że przyczyna leży w zimnych lutach pod y, właśnie X C G P U. Konsola ogólnie była dość zadbana, było trochę w niej kurzu. Widać tutaj po dysku między innymi, no troszkę tam zakurzony był, nie było tragedii. Rozebrałem ją też z tego względu wcześniej, bo musiałem ją przedmuchać, ale mówię już, nagram odcinek, co mi tam, nie było nigdy tak starych konsol u mnie na kanale. A ogólnie lubię Xboxy trzysta sześćdziesiąt, zwłaszcza Slimy ostatnie na płycie głównej Corona, chociaż wydaje mi się, że lepszą wersją była jednak Trinity z tego względu, że układ Hana, czyli układ skalowania obrazu, był oddzielnie. Zresztą układ Hana też generował zegary i inne rzeczy, ale między innymi zajmował się skalowaniem obrazu. Był oddzielnie i często jeżeli była jakaś usterka z powodu, no nie wiem, nawet przepięcia na porcie H D M I, no to padał układ Hana. A tutaj niestety dojdzie do jakiegokolwiek przepięcia czy usterki na y, porcie H D M I, czy ogólnie na wyjściu A V, no to niestety pada już mostek. I zawsze naprawa była droższa. Więc, żeby nie przedłużać, za chwilę pokażę Wam, że konsola wywala błąd zero zero dwa zero praktycznie zaraz po uruchomieniu. Zaraz Wam to wszystko pokażę, tylko założę rękawiczki i zabieram się za robotę. Mam już rękawiczki, ale zapomniałem Wam dodać, że konsola już była wcześniej otwierana przede mną, z tego względu, że miała zerwaną plombę, a aktualny właściciel tą konsolę posiada od pięciu lat i nie sprawiała żadnych problemów. Jeszcze Wam nie powiedziałem, była z dyskiem dwieście pięćdziesiąt gigabajtów, kupiona wiadomo, że tam z jakimiś gierkami. No i ogólnie objaw był taki, że konsola działała, zawiesiła się i już po ponownym włączeniu pojawiała się czerwona dioda. Klient był trochę, jak to się mówi, kumaty. W internecie zobaczył sobie, jak można zdiagnozować i odczytał kod błędu. Zadzwonił, powiedział, że kod błędu zero zero dwa zero. Powiedziałem, że może być ciężki temat i nieopłacalna naprawa. Powiedziałem mu, że ostatecznie jak chce, może konsolę przywieźć, ja zobaczę, wycenię mu naprawę, czy się to w ogóle będzie opłacało dla niego, czy nie. Bo za dwieście złotych można kupić konsolę, do dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych można kupić Konsolę z gwarancją, samą konsolę oczywiście bez zasilacza, chociaż jak ktoś by się uparł, to w Lombardzie może kupić. Oczywiście mowa o Lombardzie na znanym portalu aukcyjnym, jakimkolwiek Lombardzie. Za dwieście pięćdziesiąt złotych można kupić cały zestaw i będzie to bardziej opłacalne od y, naprawy konsoli. Po dwieście pięćdziesiąt złotych można też kupić konsolę w sklepach normalnie internetowych, używane oczywiście z gwarancją nawet rok czasu, więc też dobry deal. Ale klient powiedział, że jeżeli nie będzie drogo, to zdecyduje się na naprawę, a żeby nie przedłużać i was nie zamęczać, zabieram się za robotę. Mamy widok na konsolę. Podepnę zasilacz, a dokładnie to jest zasilacz od Xboxa trzysta sześćdziesiąt F A T, od bodajże Falcona, jak dobrze pamiętam, z adapterem. I za chwilę pokażę wam, że konsola wywala błąd zero zero dwa zero. Mam nadzieję, że wywali, bo może po rozebraniu coś się zmieniło, chociaż wątpię, ale włączamy konsolę. No, od razu mamy czerwoną lampkę. zero zero dwa zero. Jak widzicie, błąd zero zero dwa zero. Jak sprawdzić? No, bardzo prosty sposób. Jeżeli macie konsolę złożoną, to wystarczy kliknąć przycisk parowania kontrolera i dotykać przycisku wyrzucania płyty i wtedy mamy błąd. Po prostu na ringu nam się pokazuje, jeżeli mamy cztery diody zapalone, czyli cztery te punkty, to mamy cyfrę zero. Jeżeli dwie, no to wiadomo, że dwa, jeżeli trzy, to trzy, jedna to jedynka i w taki sposób możemy sobie odczytać błąd. Konsolę wyłączamy i zdejmiemy wentylator. Oczywiście front panel zdejmuję. A, już chyba wiem, dlaczego konsola była rozbierana. Była wymieniana pasta termoprzewodząca. Mam nadzieję, że to widać na konsoli. Przez nie tego właściciela aktualnego, tylko przez poprzedniego. No, musiało to być robione z tego względu, że tak jak mówiłem, konsola była otwierana, miała zerwaną plombę. Niestety, ale musimy wziąć konsolę na maszynę, zdjąć X C G P U, postawić na nowych kulkach i zobaczymy, czy zabieg się uda. Jeszcze tak wam powiem ciekawostkę. Często zdarza się, że problemem jest nie samo X C G P U, ale czasem te kondensatory to są kondensatory magistrali P C I Express, nie działają tutaj, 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 rezystory oczywiście, więc to też trzeba mieć na uwadze, ale bardzo często, jeżeli nie jest totalnie martwe A P U, wystarczy zrobić reballing i konsola powinna normalnie ruszyć. Miejmy taką nadzieję. Oczywiście trzeba Przeczyścić procesor, zanim pójdziemy na maszynę. Powypinać wszystkie przewody. Jeśli mamy płytę główną Trinity, to w tym miejscu często jest plastikowy uchwyt do organizowania przewodów. I w zasadzie tyle. Płytę mam z grubsza przygotowaną, więc idę, wrzucę na maszynę, tylko oczywiście będzie musiała z dziesięć piętnaście minut się pokondycjonować, yy, czyli podesnąć laminat po to, żeby nie wyszedł popcorn, jeżeli zacząłbym od razu grzać, więc wkładam na maszynę i widzimy się już po zdjęciu procesora, albo nawet może po reballingu i postawieniu nowego. Wtedy sprawdzimy, czy to wszystko zadziałało. Jestem z powrotem, mam już zdjęty X C G P U i weźmiemy się za postawienie nowych kulek, oczywiście ołowiowych. Wlutujemy w płytę główną i zobaczymy, czy konsola ruszy, bo mam taką nadzieję. Jeśli nie ruszy, to posprawdzamy jeszcze kilka innych rzeczy, a Wam przy okazji powiem, co może być przyczyną błędu zero zero dwa zero. Poza tym oczywiście, że może być uszkodzony N A N D lub X C G P U. Zazwyczaj pada niestety procesor, ale o tym za chwilę. Teraz biorę się za wyczyszczenie układu i postawienie nowych kulek.
Więc tak, kulki mamy postawione na układzie. Układ trzeba ostudzić, wymyć, później lekko podsuszyć i wlutujemy go w płytę główną. Wróciłem, procesor już jest umyty, wysuszony i idziemy na maszynę wlutować go w płytę główną.
Jestem. Procesor wlutowany. Zaraz zrobimy testy, zobaczymy, czy konsola się uruchomi, bo niestety nigdy nie wiadomo. Więc sprawdzamy i jeżeli da obraz, to trzeba konsolę trochę potestować i oddać klientowi. Mamy konsolę. Założę tymczasowe chłodzenie, ponieważ to tylko do testów, bo tak naprawdę będę musiał i tak umyć dookoła procesora płytę po lutowaniu, bo są tam resztki topnika. Niby topnik jest no clean, ale lepiej umyć. Podłączymy panel frontowy. Potrzebujemy H D M I, żeby obraz przekazać z konsoli do grabera. I za chwilę podłączymy zasilanie i włączamy. Mamy zasilanko i zrobimy przejście. Uwaga, włączam. trzy, dwa, jeden. Widzieliście? Konsola ruszy. Konsola wystartowała. Uruchomimy jeszcze raz, tylko teraz już z obrazem. trzy, dwa, jeden. I miejmy nadzieję, że obraz też jest, że nie tylko zakręciła kółkiem. Wszystko jest w porządku. I konsola działa. Muszę ją szybko wyłączyć, żeby mi się nie zgrzała, ale jak widzieliście, błędu nie ma. Wystartowała, czyli trzeba brać się za czyszczenie. Tutaj nie będzie widać, pokażę wam w drugim ujęciu wokół procesora. Jest trochę topnika, oczywiście topnik już się wcześniej aktywował, teraz jest nieaktywny, nic nie będzie żarł, jest, wygląda tak jak kalafonia, więc mógłbym go teoretycznie zostawić, ale zazwyczaj robię porządek po sobie, więc umyjemy ładnie, poskładamy i zrobimy testy. Jeszcze wam pokażę tutaj, na pewno lepiej widać, że ten topnik jest, ale widzicie, on się nie marze, jest aktywowany i już nic nie zaszkodzi konsoli, ale żeby było ładnie, umyjemy. Proszę bardzo. Czyściutko dookoła, wszystko ładnie się błyszczy. Pokazałem wam właśnie, że jest czyściutko koło procesora, stary topnik już nieaktywny, umyty, żeby było ładnie. I bierzemy się za składanie. Musimy wyczyścić resztki pasty.
I tak, konsolę mamy praktycznie poskładaną. Nie zakładałem jeszcze tych zewnętrznych obudów, ale można konsolę odpalić i sprawdzić, czy działa. Oczywiście mam tutaj dysk, ale nie będę odpalał z dyskiem z tego względu, że na pewno pojawią się jakieś konta, które tutaj są na tej konsoli, a nie chce mi się bawić w usuwanie tego podczas y, montażu filmu, więc po prostu włączę konsolę bez dysku i za chwilę sprawdzimy, czy da obraz. Podłączamy zasilanie i sprawdzimy, co nam z tej roboty wyszło. Obraz mamy, więc jest ogólnie dobrze, bo jak widzicie, obraz jest. Konsola weszła do menu, więc teoretycznie też jest wszystko w porządku. Zaraz wezmę jakiegoś pada, zsynchronizuję i zobaczymy chociaż, czy płytę jeszcze czyta. I niestety, ale dzieciaki gwizdnęły mi pada, bo ostatnio były tutaj i z jakimiś kolegami, więc grali w Kinecta na Xbox trzysta sześćdziesiąt i nie mogłem znaleźć pada, ale mam pilota zawsze pod ręką, więc nie ma tragedii. Zobaczymy, czy w ogóle płytę wysunie. Otwórz napęd. Działa. Gierka jakaś tam czyta i uruchamia się od razu FIFA. Jakaś tam stara gierka tutaj mam do testów różne. Dobra, wszystko działa, więc w zasadzie tyle.
Yy, mam nadzieję, że z pilota da się wysunąć. Da się. Y działa, więc jak widzicie, konsola w pełni działa. Można wyłączyć. Mamy tu taki przycisk. Konsola się wyłączyła. Odpinamy. Zawsze najpierw zasilanie, później H D M I, żebyście pamiętali. I w zasadzie tyle, po robocie. Co wam mogę powiedzieć? Yy, nie wspomniałem wcześniej, że po oczywiście reballingu, w sensie takim, że po postawieniu kulek na układzie, zanim tutaj przyniosłem konsolę z powrotem, no to posprzątałem swoje miejsce pracy z tego względu, że pałętające się po blacie kulki niewlutowane to jest tragedia, można coś uszkodzić. Nie udało mi się na szczęście nigdy nic uszkodzić w ten sposób, ale wiele razy czytałem na forach, że ktoś nie posprzątał i był bajzel później, dwa razy więcej roboty, o ile dało się cokolwiek uratować. Ja na szczęście nie miałem takiego przypadku, także staram się zawsze po stawianiu kulek na układach sprzątać miejsce pracy, bo nawet teraz widzę jeszcze kulki, że się poniewierają. Nie mogę zebrać akurat, ze dwie sztuki widzę, ale dlatego silikon myłem jeszcze przed tym, zanim położyłem na nim płytę główną. <clears throat> Podsumowując, bardzo często zdarza się, że konsola nie rusza, reballingi żadne nic nie dają, wymiany mostków, w ogóle zabawy, cudawianki. Co może być jeszcze przyczyną? Nie pokazałem wam chyba, ale kondensatory na magistrali P C I Express pomiędzy mostkiem a procesorem też trzeba sprawdzać. Powinny mieć chyba pojemność stu nanofaradów, już jak dobrze pamiętam. Są tam też rezystory i też to może być przyczyną. Ale jeżeli finalnie porobicie wszystko, posprawdzacie i konsola dalej ten błąd po reballingu wyświetla, to zazwyczaj jest padnięte X C G P U. A wiem to stąd, że zdarzało mi się do takiej płyty na próbę wsadzać procesor, który po prostu miałem do testów, czyli przelutowałem procesor tylko i pamięć NAND. Konsola na przykład, procesor był z konsoli, która miała bana, więc i tak nic by z tego nie było, ale robiłem sobie takie testy i zdarzało się właśnie, że wlutowując płytę, płyta działała, ale z tym X C G P U, które było pierwotnie, no niestety nie. Ogólnie naprawa trochę mało opłacalna z tego względu, że chyba wspominałem na początku, że konsolę można kupić za dwie stówki z gwarancją, czy tam za dwie i pół, a czasem za dwie stówki można kupić cały komplet <clears throat> działający konsola, zasilacz z padem może wyciuchanym, ale jak macie swój, no to czasem jest lepiej kupić taką działającą konsolę niż bawić się w naprawy. I X trzysta sześćdziesiąt no jest już trochę takim dziadkiem, tak jak P S trzy.
Zawsze bardziej wolałem Xboxa trzysta sześćdziesiąt niż P S trójki. Nie wiem czego, ogólnie nie jestem fanboyem konkretnej marki, ani tej, ani tej i mi nie robi różnicy. Nie rozumiem jakichś wojen międzymarkowych. Starałem się zawsze mieć wszystkie konsole, czyli i P S trójkę i Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I tak samo jest teraz, mam na przykład P S cztery, Xbox One'a i tak dalej. Chodzi mi, że praktycznie każdą konsolę mam, jaka wychodziła. To taka moja kolekcja, która w zasadzie mało używana jest albo wcale. Więc podsumowując, jeżeli macie jakiś sprzęt do naprawy, dane kontaktowe, czyli e-mail i telefon zawsze znajdziecie w banerze kanału, są to zawsze aktualne dane. Jak to znaleźć? Wystarczy kliknąć w linka z nazwą kanału pod dowolnym filmem, przeniesie Was wtedy na stronę główną i tam w banerze macie zawsze aktualne dane kontaktowe i numer telefonu. Jak się podobało, to zostawcie łapkę w górę, jak nie, to łapkę w dół, zasubskrybujcie mój kanał, koniecznie zostawcie komentarz i do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!